Witam, witam na moim kanale CoJaWidze w USA. Dzisiaj taki test mikrofonu Maono. Zobaczymy, jak to będzie w sklepie słychać, czy będzie głos, czy nie. U mnie na kanale zobaczycie wszystko to, co ja widzę w USA. Lecimy sobie do sklepu, kupimy coś do picia i przetestujemy troszeczkę te mikrofony. Mikrofon jest coś takiego. Myślę, że będzie to spoko działało. Muszę przetestować, bo przed chwilą nie mogłem go włączyć. Także lecimy sobie trochę do sklepu. Zobaczymy, czy będzie ściągało to ten. A, co browarka miałem wziąć. Wózeczek. Zobaczymy, czy będzie ściągało to muzykę, bo chodzi mi o to, żeby te mikrofony nie ściągały muzyki, bo później się wpieprzają prawa autorskie czy coś, jak macie jakiś inny sposób na takie coś. Kurde, te niektóre wózki są z telefonem, a te są bez telefonu. Nie będę wam pokazywał cen tych napojów, bo kiedyś pokazywałem. Może tylko tak na szybkości przelecimy. Kapitan Morgan. Po browarki lecę, dlatego potestujemy te mikrofoneczki, zobaczymy, jak to słychać. O, tylko w ogóle nie włączyłem. No nic, może się nagra. Takie ceny są amerykańskiego browarku, ale chyba będzie ściągało to muzyczkę. Ja chcę ten, co ja chcę? Hakera. Hakerka i do domciu. Hakerek jest bardzo pyszny. Taki psorek 16 baków. 16 baków macie za 12 buteleczek. Co tu mamy jeszcze? Henia. Heniu kosztuje 14,5. DAP. DAP mamy taki. 4 puszeczki za 5 baków. Albo za dyszkę. Modelo 16. Heniu to był. Amstel, Pilsner Urquell. O, Pilsner jest spoko, ale dzisiaj smaczek na Henia, na hakera. Wypiję hakera, może coś pohakeruję. Winka takie w takiej cenie. Tyle kosztuje browarek.
Insert cash or select payment. Insert cash or pay another way.
Dzisiaj będzie cash.
Insert cash or select payment type. Thank you. Select cashback amount.
Use PIN pad to complete transaction.
Pięknie łykło. Tu macie ile łykło, ile reszty. Cyk, cyk, byk, dyk. Pyk. Dolarki. Sypaj, sypaj.
Please take your receipt.
O, i tak wygląda podatek, co wam mówiłem. To jest tak, 16. I tu macie podatek, nie? Pstryk, pstryk, pstryk i tu jest wszystko.
Please take your item.
Tu są jeszcze takie napoiki jakieś. Pstryk, pstryk. O. Szwedzka wódka. Ile to jest? O, 1,75. 1,75, 14 baków. W Ameryce tani jest alkohol dosyć. I szybkie ceny wam pokażę, bo idę jeszcze coś kupić innego. O proszę, kwiaty na Dzień Matki albo na Dzień Mamusi, 20 dolarków. Ale Dzień Mamusi już u nas jest właśnie w niedzielę. Także jak ktoś ogląda z Ameryki, a zapomniał o Dniu Mamy, to takie kwiatki można kupić za dwie dyszki. A można coś innego. Okej, przelecimy sobie tędy. O, proszę. 2 za 9 baków, taka Pepsi. Ile tu jest? 6. 6 razy 710, bo to są półlitrowe albo takie troszeczkę większe Pepsi. Lepsi piją Pepsi. A idę w tamtą stronę, także przy okazji wam coś nagram. Za dużo wam nie nagram, ale chcę przetestować ten mikrofonik, bo jutro ten. Jutro może wleci fajny odcinek. Także proszę. Zobaczymy, jak to będzie słychać w ogóle. Jakieś rzeczy dla kobiet. Jak oglądają kobiety, to macie takie ceny. Skrzydełeczek. I jak oglądają mężczyźni, to macie takie ceny. W sumie dla kobiet to też jest, nie? Nie tylko dla mężczyzn. Ale ja muszę iść tam dalej. O proszę. Słuchaweczki za dyszkę, nie?
Okej, moment, gdzie ja muszę iść? Chwilę, tylko coś zobaczę. Okej, szybkie zakupy i do domu. Pokażę wam ciekawą rzecz. Tutaj to jest w sumie duży sklep. O, fajnie, że napieprza ten wózek, będzie ten. Zobaczymy, czy to te mikrofony dobrze działają. Ale fajnie ten, co wam pokażę. To jest duży sklep i jest duża ładowarka do Tesli, nie? I teraz tak. Ktoś nie ma w domu ładowary, to jest przewalone. Patrzcie tu. W sumie nie ma, 3 Tesle tylko stoją, nie? Ale moment, pokażę wam to. Jest tak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 stanowisk na Teslę, nie? Także moment, ja wrzucę kamerę i będziemy gadać dalej. No i teraz tak, odnośnie tych Tesli, moment, pokażemy, będzie widać drogę. 10 stanowisk i fajnie, jak ktoś ma, mówię, ładowarkę w domu, to to może ma sens, nie? Ale jak ktoś ma na przykład coś takiego jak tutaj, wracasz sobie z pracy i musisz zajechać, żeby ładować tam, nie wiem, 2 godziny, półtora godziny czy coś. Trochę takie czas stracony, nie? Ale każdy ma, wiadomo, inną teorię. Jak w zimie to jeździłem, to kurde nieraz wciul było, a jak były takie straszne śnieżyca, co była kiedyś w Chicago, to tam pokazywali, że po ludzie, no te elektryki padały i po prostu za kim dojechały do stacji, co nie? Nie wiem, moim zdaniem to troszeczkę jest jeszcze cienko rozwiązane, nie? No ale sami możecie to ocenić. Także ja ogólnie chcę przetestować ten mikrofonik dzisiaj, jak to w ogóle słychać, żeby nie było lipy w jutrzejszym dniu. Także troszeczkę moment, bo teraz nie wiem nawet, czy to słychać, bo niby coś tam miga, ale miga i lata. Kurde, miałem tamte mikrofony dosyć fajne, ale myślę, kupię takie jeszcze lepsze i czym więcej człowiek kombinuje, to chyba źle się może stać.
No, ciekawe, czy będzie browarek z tyłu słychać, bo dźwięczy. Troszkę przetestuję, co nie? Dzisiaj mówię te mikrofony. Jak macie jakieś, używacie takie mikrofony, napiszcie w komentarzu, czy to Maono, tak? To jest chyba Maono. Czy to jest ok, czy to jest lipa, te mikrofony. Tam gdzieś jakąś recenzję czytałem, czy coś, to gościu pokazywał, że spoko to lata. A wcześniejsze miałem gdzieś tam na filmie, możecie zobaczyć na Taurus czy coś. Takie jest w sumie spoko, bo też wyciszały. Tylko, no nie, tu oglądałem na filmie gościu, że miał tej takiej znanej firmy, nie będę mówił jakiej, żeby tam nie reklamować, ani nikogo nie urazić. Słyszałem, że troszeczkę są lipne, nie? Dlatego, no i dużo kosztują, chyba 3,5 stówy, nie? Także na razie sobie będę takimi jakimiś nagrywał. Myślę, że to będzie spoko, a jak będzie nie spoko, no to będę szukał coś jeszcze innego. Także dobra, dupy wam nie zawracam, także jak oglądacie moje odcineczki, to się bardzo cieszę. Piszcie komentarze, to też będę się jeszcze bardziej cieszył. Dajcie jakiś znak o sobie, że jesteście na kanale. No i do zobaczonka w następnym odcineczku. Jeżeli mielibyście chcieli jakiś fajny odcinek, nie wiem, coś zobaczyć fajnego, żeby wam coś tu nagrać, napiszcie w komentarzu, będę miał czas, to nagram. Muszę gościowi jeszcze Lowe's nagrać, ten sklep, bo kurde, tak zawsze zapominam, a może dzisiaj wyskoczę. Lecę do domu, coś zjem i może wyskoczę jeszcze coś ponagrywać. Także dzięki bardzo za oglądanie. No i zapraszam ponownie.